Jaka jesień. 12 zł te grzybki. Dealz. Lecimy z przeglądem. A leć, babo. Zobaczymy sobie trochę dekoracji. Takich na jesień. Fajny grzybek, nie? No. Ale to nie wszystko. Już takie domki. Mhm. To świeci w ogóle. No dobra. Z zielonym. Też 12, tak. 12, to wszystko 12. O. Okej. To jest papier, chyba papierowe. 6 zł. Ta, papierowe. Grzybki. Ale to fajnie jesiennie. 10 zł. Dziewczyny, pod to konto koniecznie łapka pod filmem. O, albo takie malutkie. 6 zł. Fajne, nie? No. Tutaj jakieś takie pluszowe. Za 8. W różnych kolorach. Te. Okej. I takie kompozycje. Fajne to, nie wiem, 15. Dyniowe lampki, 8 zł. Ile tu jest metra? Nie widzę. Tu podano, ale ja nie widzę, wiecie. No. 15. Takie wianuszki jesienne. Zdejmę to jakoś? A zdejmę. O, zobaczcie. Taki ładny, dyniowy. 12. Nie zdejmę. Stojąca postać <laughs> jesienna. Tak to podają dziewczyny. 25 zł. Wracasz tę postać <laughs> jesienna na miejsce. Dobra, i podkładki, ale dobra. Zdamy. 10 zł. Idziemy na lewo. Chyba że jeszcze tutaj ten... Ile to? 25? Nie. Nie mam ceny. Tak czy nie? Nie mam. A właśnie, że mam. Czekajcie. Takie liście za 10. Ile to jest metra? Nie widzę. Dobra, jest i kocy. Coś wdepłam w chipsa. Ktoś zgubił chipsa. 30 zł. Wymiar. Już mówię. Gdzie to jest wymiar? Nie widzę.
130 na 170. Tu jest baba. <laughs> Nie widziałam, wiecie? Takie dwa kolory jak coś. O. Które fajniejsze? Poduchy. 25. O. Śmiejące dynki. <laughs> Patrzymy. 10 zł. Zobaczcie. Jak się uśmiecha. To powyżej jeszcze 20, ale nie zdejmę, bo nie dostanę, wiadomo. No, takie zwykłe koce, identyczne co w Pepco. Ciekawe jaka cena? 30. A wymiar? 150 na 200. Okej. Jeszcze tutaj jakieś takie z kwiatem.
A na stoisku Lubis World cały czas można zachęcić kolorowymi komórkami oraz sprawdzić się w zadaniach, które Lubis World specjalnie dla Was przygotowało.
20 zł. 130 na 170. O. Dobra. Jeszcze jakieś laleczki jesienne.
Powstają kolejne prace 3D przy użyciu długopisu 3D, a oferta IT Akademii jest znacznie większa, znacznie szersza.
10 zł. O, takie. Ewentualnie. Które fajniejsze? Ta jakiego orzecha trzyma.
Zapraszamy do odwiedzenia stoiska i zapoznania się z dodatkową ofertą Edufantu i edukacja poprzez zabawy.
A ta co ma? Szyszkę. No dobra. I gałązki za szóstkę. Ta. Jest jesienny skrzat za 10.
To nie tylko ciepły azot, to masa innych atrakcji, ale z tego, co się dziś dowiedzieliśmy, to również urodzinki, zielone kolonie, półkolonie, dokładnie tak, to sala zabaw, zajęcia w szkołach
Okej. 6. Ale to dekoracje. Patrzcie, jakie kolory w ogóle. Ewentualnie 10. Takie. I 20 pluszowa.
i projekty edukacyjne w całej Polsce.
O.
Zapraszamy, jeśli mają Państwo jakieś pytania, chcieliby zabrać ze sobą kontakt, to zapraszamy na stoisko Edufan.
Która ładniejsza? 12 to większa. Ile? 20.
Can I? You can. Stoisko Montessori, jeżeli ktoś ma ochotę na przepyszny popcorn, wystarczy użyć angielskiego zwrotu can I, you can, you i można odebrać popcorn.
Siedzi, siedzi. 12. Takie domki. Nie, 8. To co to jest za cena? 8. Źle wam podałam, nie? 12 to chyba te większe. Nie, 15.
Jak najbardziej.
W takich kolorach, nie? W sensie, że w dwóch.
Zapraszamy. Ostatnie pół godziny zostało.
<laughs> Pomarańczowy i zielony.
Korzystajcie, póki jesteśmy, póki nasi partnerzy są z nami.
Okej. Patrzymy jeszcze tutaj.
Jakie zajęcia dodatkowe zapisać nasze dziecko?
Chodźcie. 12.
Czy ma to być ceramika, czy ma to być IT, czy może judo,
To są LED, tak. 12. Jeszcze mamy takie zielone.
No dobra. Lecimy dalej, co? Chodźcie. Dobra cena teraz. Za dwie sztuki po 6 zł. Ile tu jest tych gumeczek? 150. Świetne są te gumeczki. Rzęsiska za 6, wiadomo. Która tam klei. I tak sobie przejdziemy po całości. Chodźcie. Dla dzieciaków, jakie dinusie. 8 zł. Przy zakupie dwóch, to. Piskasz ty? Nie piskasz. No, jakie rozczarowanie. <laughs> Co to? Dobra, siedź. Jakie poduchy. Serio? Jakie awokado? 20 zł. Takie siedziska, nie? I co to jest? Granat chyba, nie? Chyba tak. Ostatnio podnosiłam. Ładne są te osłonki. 20 zł. A te tutaj 40. O, jakie poszewki, patrzcie. <laughs> Zauważyłam. 15 zł. Taka. Ewentualnie taka. Która fajniejsza? Jedna i druga, nie? No. A ta też 15. To to samo co w Pepco. Nawet kolor się zgadza. Zobaczymy jeszcze tyły. Tyły. Ta ma czarne, a ta różowa. Okej. Przyszłam trochę na kubeczek, ale chcemy to coś, znamy. 10. To nie chcemy. Nie. Ewentualnie takie miseczki za 20 zł. O. Nawet fajne, co? To.
Biedronka teraz stoi taka kobieta.
Ile to jest sztuk? 4? Chyba to. 5 zł. Tak, 4. Jeszcze takie podkładki na nowościach. 4 sztuki. 5 zł. Różne. Takie. I pasiaki. O. Okej. Wrócę jeszcze chwilę na kubek, bo zobaczcie. O, taki misio. Halloween, 12 zł. Nie zdejmę, bo nie odwieszę. Dobra, dziewczyny, kończymy pomału. Wam się przegląd podobał, oczywiście zostawcie łapkę pod filmem, za wielkie, wielkie dzięki i do kolejnego przeglądu. Dzięki, że byliście, do następnego, cześć. A czemu ja tak przy tych smaczkach tu stanęłam, to nie wiem. <laughs> Nie wiem, babo, głodna jesteś czy jak? <laughs> 8 zł jak coś. Dobra, idę, cześć.